Słuchajcie, jest tydzień przed Wszystkimi Świętymi. Jestem na cmentarzu. Popatrzcie, jakie widoki. Tutaj gospodarz cmentarza. O. Gospodarz cmentarza ma coś takiego. No niezłe, nie? Ja nie wiem, co on robi. On wydziela te miejsca? Nie, to ludzie sobie opłacają, ale tutaj widać, że są takie jakby formy na te nowe groby, jak są nowe pogrzeby. A tutaj, słuchajcie, są kotki. Tutaj ludzie je karmią, ale akurat nie ma kotów, są gołębie. Proszę. Polskie gołębie. Ale tutaj zawsze pełno kotów jest. My mamy niedaleko grób i zawsze się denerwujemy, że te koty nam tu chodzą i nam brudzą na grobie. Ogólnie cmentarz wygląda tak. Ładna jesień jest i w ogóle ciepły dzień, dzisiaj jest 17 stopni. Dzisiaj jest 17 stopni, a już ludzie przychodzą na cmentarz, żeby sobie groby czyścić, sprzątać przed Wszystkimi Świętymi. Proszę zobaczyć, taka alejka tutaj ładna. Ładne drzewo jesienne. No, dużo wiatru wieje, to pełno takich porozrzucanych tych dekoracji i pełno liści pozwiało. Trochę swój grób tutaj czyścimy, ale znowu trzeba będzie przyjść. No proszę zobaczyć, niektóre takie groby są takie jakieś zapomniane, chociaż znicze mają. Tak widać, że dawno tu nikt nie był i nie czyścił, nie sprzątał. Ale no nie wiem, co jakiś czas się też te groby wymieniają, bo pamiętam, że niektórych tu nie było wcześniej. A no to kończę. Piękna jesień.